Bursztyn ma pamięć. Każdy kawałek, który morze wyrzuca na brzeg, nosi w sobie historię sprzed tysięcy lat. Ale Morze Bałtyckie przechowuje również nowsze tajemnice, takie ukryte w zmarszczkach Anny Nowak, która codziennie o poranku przychodzi na plażę w Gdyni. Dziś, jak przez ostatnie 57 lat, stoi na brzegu, wpatrując się w horyzont, jakby coś lub kogoś wypatrywała. Było to chłodne jesienne popołudnie 1965 roku, kiedy 12 łodzi rybackich wypłynęło z małej wioski Jastarnia na rutynowy połów śledzi. Nikt nie przypuszczał, że to będzie ostatni raz, gdy ktokolwiek zobaczy te łodzie i ich załogi. Wśród zaginionych był Marek, młody mąż Anny. Miał wrócić przed zmierzchem, mówi Anna. Teraz 80-letnia kobieta o delikatnych, niebieskich oczach, które nigdy nie przestały szukać. Przygotowałam zupę rybną. Czekałam. Wszyscy czekaliśmy. Ale żadna z 12 łodzi nie wróciła do portu. Nie znaleziono ciał, nie było świadków, tylko cisza morza i 12 rodzin, które nagle zostały same. W niewielkiej przybrzeżnej wiosce życie zmieniło się na zawsze. Dzieci dorastały bez ojców, kobiety zmagały się z podwójnym ciężarem prowadzenia gospodarstw i pracy zarobkowej. Niektórzy mówili o burzy, która mogła zaskoczyć rybaków, inni o sowieckiej łodzi podwodnej, która przepłynęła przez ich sieci w czasach zimnej wojny. W tamtych latach, kiedy Polska znajdowała się za żelazną kurtyną, oficjalne śledztwo szybko zamknięto, uznając zdarzenie za nieszczęśliwy wypadek na morzu. Nikt tak naprawdę nie chciał szukać odpowiedzi, wspomina Tomasz Kowalski, emerytowany kapitan portu w Jastarni. To były inne czasy, pytania nie były mile widziane. Anna nigdy nie poślubiła innego mężczyzny. Wychowała swojego syna Piotra samotnie, opowiadając mu historię o ojcu, którego nigdy nie poznał, o jego śmiechu, jego talencie do wyplatania sieci, o tym, jak kochał morze, mimo jego nieprzewidywalności. Matka zawsze mówiła, że ojciec pewnego dnia wróci, mówi dziś Piotr, mężczyzna po 60., który sam został rybakiem mimo protestów Anny. Nie wierzyłem w to, ale nigdy nie miałem serca, by jej to powiedzieć. Przez dekady sprawa 12 zaginionych łodzi stała się miejscową legendą, opowieścią przekazywaną dzieciom jako ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami morza. Jednak dla rodzin zaginionych rybaków nie było to mitem, lecz niezagojoną raną. W 2017 roku, 52 lata po zaginięciu, stary drewniany maszt wyrzucony przez morze na plażę w Helu przykuł uwagę miejscowego sprzątacza plaży. Początkowo myślał, że to zwykłe drewno wyrzucone przez fale, ale charakterystyczny kształt i metalowe okucia sprawiły, że zawiadomił lokalne muzeum morskie. To był moment, który wszystko zmienił, mówi Katarzyna Adamczyk, kuratorka Muzeum Morskiego w Gdańsku. Ten kawałek drewna okazał się fragmentem masztu z tradycyjnej łodzi rybackiej używanej w latach 60.
Miał wyryty numer, który po sprawdzeniu w archiwach okazał się należeć do jednej z zaginionych łodzi, Mewy, należącej do Marka Nowaka. Wiadomość szybko rozeszła się po okolicy. Dla Anny, która przez pół wieku żyła z niepewnością, ten kawałek drewna był pierwszym namacalnym dowodem, że łódź jej męża rzeczywiście istniała, że nie był to tylko sen, który się rozpłynął. Kiedy zobaczyłam ten maszt, coś we mnie pękło, mówi Anna, dotykając delikatnie drewna, które teraz znajduje się w małym, prywatnym ołtarzyku w jej domu. To był jakby znak od Marka, mówiący: jestem tu, zawsze byłem. Ale to był dopiero początek. W ciągu następnych 2 lat, po silnych sztormach na Bałtyku, na różnych odcinkach wybrzeża zaczęły pojawiać się kolejne fragmenty łodzi. Część burty z charakterystycznym niebieskim pasem, kawałek steru, a nawet skrzynia na ryby z inicjałami jednego z zaginionych rybaków. Każde znalezisko przynosiło nowe pytania. Dlaczego fragmenty pojawiały się teraz po tylu latach? Co się stało z rybakami? I najważniejsze, czy w końcu rodziny dowiedzą się prawdy o tamtym jesiennym dniu 1965 roku? Kiedy słońce zaczyna zachodzić nad Bałtykiem, Anna powoli wraca do swojego małego domku przy nadmorskiej promenadzie. Jutro znowu tu przyjdę, mówi cicho. Morze jeszcze nie powiedziało nam wszystkiego. Wiadomość o znalezionych fragmentach łodzi szybko dotarła do Michała Wiśniewskiego, 39-letniego dziennikarza z Trójmiasta, specjalizującego się w historycznych zagadkach. Wnuk jednego z zaginionych rybaków dorastał słuchając opowieści o dziadku, którego nigdy nie poznał. Moja babcia zawsze powtarzała, że coś jest nie tak z oficjalną wersją, mówi Michał, przeglądając stare, pożółkłe dokumenty w małym gabinecie swojego mieszkania w Sopocie. Mówiła, że rybacy byli zbyt doświadczeni, by dać się zaskoczyć zwykłej burzy. Poza tym 12 łodzi naraz to nigdy nie brzmiało wiarygodnie. Po znalezieniu pierwszych fragmentów łodzi w 2017 roku Michał rozpoczął własne śledztwo. Zaczął od przeszukania archiwów, rozmawiania z rodzinami zaginionych rybaków i zbierania każdej możliwej informacji o wydarzeniach z tamtego dnia. Większość świadków już nie żyje, a dokumenty są niekompletne, wyjaśnia, rozkładając na stole mapę Bałtyku z zaznaczonymi miejscami znalezienia szczątków łodzi. Ale gdy połączyłem wszystkie punkty, zauważyłem coś interesującego. Fragmenty nie dryfowały chaotycznie. Wszystkie pojawiły się wzdłuż linii prowadzącej do małej, niezamieszkanej wysepki, około 20 kilometrów na północ od Jastarni. Ta wysepka, znana lokalnie jako Wilcza Mielizna, nigdy nie była oficjalnie badana. Zbyt mała, by pojawić się na większości map, była omijana przez rybaków ze względu na niebezpieczne, podwodne skały wokół niej. Michał postanowił zbadać miejsce osobiście. Wraz z przyjacielem, doświadczonym nurkiem Adamem Lewandowskim, zorganizował małą ekspedycję. Pożyczyli łódź i podstawowy sprzęt do nurkowania. Nie spodziewałem się wiele, przyznaje Adam.
Po tylu latach pod wodą drewniane łodzie powinny być całkowicie zniszczone. Pierwsze nurkowanie nie przyniosło rezultatów, ani drugie. Ale podczas trzeciej próby, gdy już mieli odpuścić, Adam natknął się na coś niezwykłego. Metalowy obiekt częściowo zakopany w piaszczystym dnie. To był kompas, mówi, delikatnie obracając w dłoniach zardzewiały, ale wciąż rozpoznawalny przyrząd nawigacyjny. Stary typ, używany na łodziach rybackich w latach 60. Ale to nie jego znalezienie było najbardziej szokujące. To był stan, w jakim się znajdował. Kompas miał wgniecioną obudowę, jakby został uderzony z ogromną siłą. A obok niego Adam znalazł jeszcze jeden, a potem kolejny. W sumie 5 kompasów, wszystkie zniszczone w podobny sposób. To nie mógł być przypadek, stwierdza Michał. Jeden uszkodzony kompas? Może, ale 5. Coś musiało się wydarzyć, coś, co uszkodziło sprzęt nawigacyjny na wielu łodziach jednocześnie. Z tymi znaleziskami Michał wrócił do archiwów, tym razem szukając informacji o aktywności wojskowej na Bałtyku w 1965 roku. Po tygodniach przeszukiwania odtajnionych dokumentów natrafił na wzmiankę o tajnych ćwiczeniach marynarki wojennej przeprowadzonych w pobliżu polskich wód terytorialnych. Według tych dokumentów sowiecka marynarka testowała nowy typ sonaru w tym rejonie, wyjaśnia, wskazując na niewyraźną kopię raportu wojskowego. Takie urządzenia mogą generować potężne fale dźwiękowe pod wodą, wystarczająco silne, by zdezorientować ryby albo uszkodzić delikatny sprzęt nawigacyjny. Teoria zaczęła się krystalizować. Co jeśli rybacy przypadkowo wpłynęli w obszar testów? Co jeśli potężne fale sonarowe uszkodziły ich sprzęt nawigacyjny, pozostawiając ich zdezorientowanych we mgle, która według raportów pogodowych pojawiła się tego popołudnia? Jednak ta teoria nie wyjaśniała jednego kluczowego aspektu. Dlaczego fragmenty łodzi zaczęły pojawiać się dopiero po 50 latach? Odpowiedź przyszła z nieoczekiwanego źródła. Janina Kowalczyk, 86-letnia mieszkanka Jastarni, skontaktowała się z Michałem po przeczytaniu artykułu o jego śledztwie w lokalnej gazecie. Byłam młodą kobietą, gdy to się stało, mówi Janina, siedząc w swoim przytulnym domu, gdzie ściany zdobią stare fotografie rybackiej wioski. Mój brat Stefan miał wypłynąć z nimi tego dnia, ale rozchorował się rano. To uratowało mu życie. Janina wyciąga z szuflady stary, pożółkły list. Stefan otrzymał to od kolegi z marynarki wojskowej kilka miesięcy po zaginięciu. Nigdy nikomu tego nie pokazaliśmy. Baliśmy się. List napisany drżącą ręką opisywał, jak sowiecka jednostka wojskowa nakazała utworzenie strefy zamkniętej wokół małej wysepki, po niefortunnym incydencie z cywilnymi łodziami. Według listu obszar został oznaczony jako niebezpieczny dla żeglugi i objęty ścisłym zakazem wpływania. Zakaz, który najwyraźniej utrzymywano przez dekady. Dopiero około 2015 roku, po zmianach w międzynarodowych umowach morskich, strefa została oficjalnie zdjęta z wojskowych map, wyjaśnia Michał. To wyjaśnia, dlaczego przez 50 lat nikt nie zbliżał się do tego miejsca i dlaczego dopiero teraz prądy morskie zaczęły przynosić na brzeg to, co przez dekady spoczywało na dnie. Dla Anny Nowak i innych rodzin zaginionych rybaków te odkrycia przyniosły mieszane uczucia. Ulgę, że w końcu poznają prawdę, ale także ból, że przez tyle lat były okłamywane. To nie przywróci naszych ojców i mężów, mówi cicho Anna, patrząc na stare zdjęcie Marka. Ale przynajmniej będziemy wiedzieć, co się stało. Nie zniknęli po prostu. Ich historia ma zakończenie. Michał i Adam postanowili zorganizować pełną ekspedycję nurkową na Wilczą Mieliznę, tym razem z profesjonalnym sprzętem i zespołem podwodnych archeologów. Czy odnajdą wraki? Czy uda im się w końcu rozwiązać tajemnicę, która przez pół wieku nawiedzała wybrzeże Bałtyku? Gdy słońce zaczyna zachodzić, rzucając złote światło na spokojne teraz morze, Michał stoi na plaży obok Anny. Wrócimy tam, obiecuje, i znajdziemy odpowiedzi. Mglisty poranek w czerwcu 2022 roku. Port w Jastarni wypełniony jest niecodziennym ruchem. Albatros, statek badawczy wypożyczony z Instytutu Oceanografii, jest przygotowywany do wypłynięcia. Na pokładzie Michał, Adam, zespół archeologów podwodnych z Uniwersytetu w Gdańsku oraz dwie osoby, których obecność szczególnie porusza zgromadzonych na nabrzeżu. Anna Nowak i jej syn Piotr. Nigdy nie sądziłam, że jeszcze kiedyś wypłynę na morze, mówi Anna, owijając się ciepłym szalem, mimo że czerwcowe słońce zaczyna już przebijać się przez mgłę. Nienawidziłam go przez tyle lat. Zabrało mi Marka, ale teraz, teraz czuję, że muszę tam być. Ekspedycja została sfinansowana częściowo przez Instytut Pamięci Narodowej, zainteresowany wyjaśnieniem tajemnic z czasów zimnej wojny, a częściowo przez zbiórki zorganizowane przez mieszkańców nadmorskich miejscowości. Historia 12 zaginionych rybaków stała się symbolem nie tylko lokalnej tragedii, ale także systemu, który przez dekady ukrywał prawdę przed własnymi obywatelami. To nie jest już tylko prywatne śledztwo, wyjaśnia profesor Andrzej Dąbrowski, kierownik zespołu archeologów. To część naszej wspólnej historii, którą musimy poznać i zrozumieć. Wyposażeni w nowoczesny sonar i podwodne drony, Zespół dociera do Wilczej Mielizny po 2 godzinach żeglugi. Na powierzchni nic nie zdradza dramatycznej historii, która mogła rozegrać się tu przed laty. Tylko spokojne morze i krzyk mew. Ale pierwsze skanowanie dna przynosi natychmiastowe rezultaty. Mamy coś, woła technik obsługujący sonar, wskazując na ekran, gdzie wyraźnie widać zarysy kilku podłużnych obiektów na dnie morskim. Nie jeden obiekt, ale wiele, rozmieszczone w okręgu. Adam, przygotowując się do nurkowania, nie może ukryć emocji. To przypomina celowe ustawienie, nie przypadkowe rozrzucenie przez sztorm czy prądy. Pierwsze nurkowanie potwierdza ich przypuszczenia. Na głębokości około 25 metrów znajdują się częściowo zagrzebane w piasku szczątki łodzi rybackich. Niektóre przełamane na pół, inne z wyraźnymi śladami uszkodzeń na burtach. To nie wygląda na zniszczenie spowodowane przez zwykły sztorm, mówi Adam po powrocie na pokład, ściągając kaptur skafandra. Widziałem ślady, jakby łodzie zostały wciągnięte w jakiś wir, a potem silnie uderzyły o siebie i o dno. Kolejne nurkowania przynoszą więcej znalezisk, przedmioty osobiste rybaków, narzędzia, fragmenty sieci. Każde wydobyte na powierzchnię jest delikatnie oczyszczane, katalogowane i fotografowane. Anna rozpoznaje srebrny pierścionek, podarunek, który dała Markowi na ich pierwszą rocznicę ślubu. Zawsze go nosił, szepcze, trzymając małą metalową obręcz. Mówił, że to jego talizman, który zawsze sprowadzi go do domu, ale najbardziej zaskakujące odkrycie czeka ich na dnie centralnej części okręgu utworzonego przez wraki. Tam, częściowo zakopany w mule, leży metalowy cylindryczny obiekt, zdecydowanie niepasujący do wyposażenia rybackich łodzi. To fragment sonaru, stwierdza profesor Dąbrowski po wstępnych oględzinach. Zaawansowana technologia na tamte czasy. Najprawdopodobniej sowiecki prototyp, o którym wspominały dokumenty znalezione przez Michała. Powoli, kawałek po kawałku, historia zaczyna się układać. W 1965 roku, w szczycie zimnej wojny, sowiecka marynarka testowała nowy typ aktywnego sonaru o wyjątkowo wysokiej mocy. Technologia była eksperymentalna, a jej skutki dla otoczenia nieprzewidywalne. Z naszych ustaleń wynika, że 12 łodzi rybackich przypadkowo wpłynęło w obszar testów, wyjaśnia Michał, przeglądając zebrane dowody w małej kajucie Albatrosa. Sonar generował potężne fale akustyczne, które mogły zdezorientować rybaków i uszkodzić ich sprzęt nawigacyjny, ale coś poszło nie tak. Urządzenie musiało ulec awarii, generując efekt podobny do podwodnego wirku. Implozja, dodaje profesor. Nagły spadek ciśnienia mógł wytworzyć rodzaj pustki, która zassała łodzie do centrum, powodując ich kolizję.
To by wyjaśniało charakterystyczne uszkodzenia wraków i ich ułożenie w okrąg. Dla rodzin zaginionych najbardziej bolesnym odkryciem jest to, że prawdopodobnie nie wszystkie ofiary zginęły natychmiast. W jednej z łodzi znajdują wyraźne ślady prowizorycznych napraw, próby załatania dziury w kadłubie przy użyciu części ubrań i smoły. Walczyli, mówi cicho Piotr, syn Anny. Do końca walczyli, by wrócić do domu. Po 3 dniach intensywnych badań ekspedycja wraca do portu. Wiadomość o odkryciu rozchodzi się szybko. Media z całej Polski, a nawet z zagranicy, przybywają do małej wioski. Ale rodziny zaginionych rybaków proszą o spokój i szacunek. Nie chcemy sensacji, mówi Anna do zgromadzonych. Chcemy tylko godnie upamiętnić naszych bliskich. Miesiąc później, w spokojny lipcowy wieczór, na plaży w Jastarni odbywa się ceremonia. 12 lampionów, po jednym za każdą łódź, zostaje wypuszczonych na morze. Anna, wspierana przez Piotra i Michała, wchodzi do wody, by wypuścić swój. Do widzenia, Marku, szepcze, gdy lampion powoli odpływa, niesiony delikatnym prądem. Teraz wreszcie znam prawdę. Teraz mogę cię pożegnać. Komisja złożona z historyków, wojskowych i archeologów oficjalnie potwierdza, że przyczyną tragedii był wypadek podczas tajnych testów wojskowych. Rosja jako prawny następca ZSRR wydaje oświadczenie wyrażające ubolewanie nad tragicznym incydentem z przeszłości i oferuje symboliczne odszkodowanie dla rodzin ofiar. Na małym wzgórzu nad zatoką powstaje pomnik. 12 kamiennych łodzi skierowanych w stronę morza z nazwiskami wszystkich zaginionych. Ale dla Anny najważniejszym pomnikiem jest coś innego. Zbiór opowieści, wspomnień i fotografii zebranych przez Michała podczas jego śledztwa, opublikowanych jako książka Głosy z głębin. To sprawi, że nie zostaną zapomniani, mówi, przewracając strony, na których widnieją uśmiechnięte twarze młodych mężczyzn, którzy wyszli pewnego dnia w morze i nie powrócili. Ich historia będzie żyć. Dzisiaj plaża w Jastarni znów jest pełna turystów, dzieci budujących zamki z piasku, młodych par spacerujących wzdłuż brzegu. Morze jak zawsze jest zmienne, czasem spokojne, czasem wzburzone. Anna nadal przychodzi tu każdego ranka, choć teraz jej spojrzenie jest inne. Nie szuka już odpowiedzi na horyzoncie, ale patrzy na morze z pewnym rodzajem pojednania. Morze zabrało, ale w końcu także oddało, mówi, gdy słońce wznosi się nad spokojną taflą Bałtyku. Nie szczątki, nie wraki, ale prawdę. A czasami to właśnie prawda jest tym, czego najbardziej potrzebujemy, by ruszyć dalej. A gdy odwraca się, by wrócić do domu, zostawia na piasku mały srebrny pierścionek, talizman, który w końcu spełnił swoją obietnicę, sprowadzając Marka, jeśli nie fizycznie, to w postaci prawdy o jego losie z powrotem do domu. Jeśli podobała Ci się ta historia, Zostaw like i subskrybuj nasz kanał. Na ekranie pojawia się właśnie kolejne wideo, które z pewnością Cię zainteresuje. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.